E, kochani, e, witam się z Wami, aczkolwiek mówię, jest wieczór i pomyślałam sobie, że dzisiaj rozpocznę tego vloga, bo jutro mam bardzo zwariowany dzień i mogłabym nie zdążyć, nie wyrobić się, a chciałabym rozpocząć nowego vloga, więc myślę, że to jest jedyna i fajna okazja do tego, żebym się z Wami przywitała. Tak więc, moi drodzy, ja nie przedłużam Was, oczywiście zapraszam do oglądania. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Dzień dobry, kochani. Dzisiaj troszeczkę z innej perspektywy się do Was odzywam, ponieważ mam gościa, więc postanowiłam uraczyć nas cudownym śniadaniem. Mam nadzieję, że będzie cudowne. E, zaraz Wam powiem, co tutaj mamy. To jest na dole taki chlebek, kurczę, to jest chyba chlebek turecki, z tego co ja pamiętam, z kolendrą. Na to jest taki sos, który robiłam kiedyś do makaronu, pamiętacie? Na bazie pomidorów, na bazie cebulki, czosnku, ale też przede wszystkim na bazie szpinaku. I tak, także tu jest tak, tu jest ten sos, dalej mamy żółty ser i na to mamy jajko sadzone. I tutaj mamy różne cudowności, mianowicie jest tutaj balsamico, taki sos redukowany, do tego są pomidorki papryczkowe. Co tu jeszcze mamy? Mamy taki sos bazyliowy, zaraz Wam pokażę, taki krem bazyliowy, mamy do tego liofilizowane maliny i mamy tutaj płatki migdałów, a także chaber. Więc pozwólcie, że my zaraz się będziemy zabierać za to nasze jedzonko, póki ciepłe. A tutaj przygotowałam oczywiście moją zieloną, ukochaną herbatę z pigwą. Tak więc my zajadamy. Was oczywiście zapraszam do dalszego oglądania. Ja się ogarnę, Wam się pokażę. To może Wam pokażę. E, o, tak. Użyłam tego kremu z pesto. I powiem Wam, że jest obłędny. Dobrze, moje skarby. To co? My zabieramy się za jedzonko. Jeżeli Wy coś jecie, życzymy Wam smacznego. A my widzimy się dosłownie za chwilkę. Odebrałam paczkę z paczkomatu i powiem Wam, że w sumie chciałam Wam to nagrać w świetle dziennym, ale stwierdziłam, że przecież takie światło też jest ok. Poza tym już nie mogę się doczekać, co w środku jest, bo powiem Wam szczerze, ostatnio zrobiłam takie dość większe zakupy, rzeczy, które były u mnie na liście dawno już do kupienia, więc stwierdziłam, że może teraz sobie pootwieram, a dlaczego nie? I teraz tak, w tej paczce Mamy coś takiego. Dwa produkty. Jeden w końcu kupiłam, bo już tak tyle czasu czekałam. Dobra, wyrzucę tam. E, tyle czasu czekałam i e, zamawiałam. Kilka razy wkładałam do koszyka. E, jakieś tam promocje się kończyły i te golarki do ubrania ciągle wypadały mi z, z koszyka, więc stwierdziłam, że teraz nu, nu, nu. Jest, poczekajcie, jest okazja, muszę to w końcu zamówić, bo mam jeszcze chyba ze dwa płaszcze, bodajże takie, które muszę wziąć i porządnie ogolić, a nie będę, wiecie, sępiła od kogoś. No dalej. Pamiętacie, jak Arleta do mnie przyjechała, to przywiozła i byłam bardzo zadowolona i część rzeczy sobie wzięłam i ogoliłam, ale niestety no nie zdążyłam wszystkiego, wiecie o co chodzi. No, ta jest bardzo podobna do tej, którą ona miała i z tamtej byłam bardzo o, zadowolona. Widocznie jest ta naładowana, bardzo się cieszę. Ona nie była droga, więc oczywiście wszystko Wam na dole podlinkuję. I tutaj mamy kolejną rzecz. Voila! To jest słoiczek, który jest do jogurtu. Nie wiem, czy to jest jogurt, który się robi jakoś tak do, domowymi sposobami, czy, czy jest też taka maszyna, bo widziałam, że jest taka maszyna do robienia jogurtu w warunkach domowych. Niemniej jednak taki kubeczek. Stwierdziłam, że na przykład do pracy jakąś owsiankę, czy nawet jakiś taki, wiecie, ala mały deserek, czy cokolwiek, czy jakąś sałatkę, czy sos, zawsze coś takiego się przyda, a nawet takie do pracy. To czasem jak robię, wiecie, większą ilość na przykład tego mojego czosnkowo-jogurtowego, jogurtowo-majonezowego o, sosu, to nie mam gdzie go trzymać i daję zazwyczaj do tych pudeł, dawałam wcześniej do pudełek plastikowych, a nie miałam takich malutkich, szklanych. No teraz sobie kupiłam tak drugi zestaw, ale wolę właśnie tamte zestawiki najmniejszych opakowań nosić do pracy. Ale coś takiego myślę, że spełni swoją funkcję, swoją rolę u mnie w kuchni, więc takie tym razem zamówionko, coś innego. Z tego bardzo się cieszę, mówię, na to czekałam bardzo, bardzo długo. Do tego mamy tutaj ładowarkę U S B, ale ja wiecie co, mam tą przejściówkę taką do ładowarek i to akurat będzie pasowało. Będę ładowała. Tu mamy do tego taką szczoteczkę, więc od co? Całe moje kochani zamówionko. Tutaj wiem, że jest bardzo łatwy demontaż. Poczekajcie, muszę to odkręcić. Nie wiem, czy tak jedną ręką dam radę. Coś tu mi się odkręca. O, zobaczcie.
O, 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 o. No i tu sobie pyk, pyk oczyszczamy to, co się tutaj gromadzi. I super, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Mówię, na to czekałam, a gdzieś tam cały czas wybrzydzałam, nie wiedziałam, który model wziąć. Nie, muszę inaczej to dokręcić, na pewno jedną ręką nie dam rady. Ale cieszę się, że mam zapasik, więc, znaczy zapasik, mam swoje w końcu mm, urządzonko. Nie będę zależna od nikogo. Wiem, kochani, jak wyglądam. Włosy będę sobie jeszcze poprawiała, ale zrobiłam sobie taki mocniejszy makijaż, ponieważ wychodzę. E, I postanowiłam, że wezmę kamerę w to miejsce. Zobaczymy, jak tam jest. Um, idę z bardzo ważną dla mnie też osobą um, i nie wiem, czy, czy akurat pozwoli się nagrywać. Niemniej jednak, kochani, um, już nie mogę doczekać. Będzie to z całą pewnością przepięknie spędzony czas, cudowny czas. Um, dawno się nie widzieliśmy, więc um, tym bardziej się cieszę, że będzie to spotkanie w tak cudownych okolicznościach. A idziemy do, do restauracji na taką kolacyjkę, więc myślę, że będzie naprawdę ciekawie. I jeszcze, jeszcze chciałam Wam pokazać, tym będę dzisiaj pachniała. Dawno go nie używałam. No dobrze, kochani, już jestem przygotowana, e, uszykowana, zrobiona. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak przede wszystkim ubrać płaszcz, wziąć torebkę i wyjść z domu. Tak jak powiedziałam, zabieram Was ze sobą. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie, a Wy miło ze mną spędzicie ten, mam nadzieję, cudowny wieczór.
Kochani, przychodzę z pożegnaniem. Tak szybciutko jeszcze Wam pokażę stylizację, bo y, dzisiaj pomyślałam, że sobie założę spódniczkę. Tak ostatnio mnie bierze na takie rzeczy. Przepiękna tutaj ma takie srebrne guziki. Do tego golfik, bo jeszcze ciepło nie jest, ale golfik taki widzicie dość spory, więc cieszę się, że coś będzie mnie ogrzewało. Zapach na dziś to jest Agent Provocateur. E, nie będę czytała Wam napisu, nazwy, bo mogę przekręcić. Ale mam nadzieję, że kamera dobrze ujmie. I do tego mam takie butki. Nie wiem, to już chyba jest ostatni ich sezon, powiem Wam szczerze, bo y, one mi się niestety, ale mocno zdezelowały. Niemniej jednak już żadnej biżuterii dzisiaj nie zakładam poza tą swoją, um, czyli tym złotem, które mam na szyi klasycznie. Dobrze, kochani, to tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność. Przytulam Was jak, jak zawsze <laughs> bardzo mocno. E, no i co? I my widzimy się chyba w następnym moim odcinku. No pewnie. Do następnego. Ciao!
바닷가 소리 나 my baby I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 어, 난 아직 준비 안 됐어 yeah, 나 알려줘. Yeah, I'm feeling anxious baby 안아줘. 바닷가 소리 나 my baby I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes.